Partnerem tej serii jest sklep Motormind, największy i najlepszy sklep motocyklowy w Polsce. Spędziliśmy noc, biwakując przy pięknych górach Ripa Roșie, miejscu, które potrafi zachwycić, zwłaszcza o wschodzie i zachodzie słońca. Siema, czas na kolejny dzień. Jedynie wieczór był nieco zakłócony przez lokalsa, który postanowił zająć się resztkami jedzenia i śmieciami, które wygrzebał nam też prosto z przedsionka namiotu. Lokalsa, czyli lisa, który krążył po całym terenie, a potem znikał w gąszczu leśnym. Naszym celem na dzisiejszy dzień było odwiedzenie kopalni Salina Turda. Poprzednie dni nie przyniosły nam szansy na eksplorację kopalni Salina Slanik, co sprawiło, że Turda awansowało na nasz plan awaryjny. Kolejną lokalizacją z naszej listy było miejsce nieco oddalone od głównych szlaków. Toksyczne jezioro, które niegdyś pochłonęło wioskę Geamana, stając się świadectwem działalności pobliskiej kopalni miedzi. Zbliżał się również nasz koniec przygody w Rumunii, dlatego na jutro zaplanowaliśmy tylko odwiedziny w zamku w Hunedoarze, a naszą ostatnią noc planowaliśmy spędzić nad malowniczym jeziorem Lacul Surduc, zamykając tym samym rozdział tej niezwykłej wyprawy.
Spójrzcie na tą flagę, jaka wielka. Flaga Rumunii.
Dotarliśmy do kopalni soli Salina Turda, gdzie już na wstępie przywitał nas znak zakazu wjazdu dla motocyklistów na główny parking. Na miejscu spotkał mnie jeszcze jeden zakaz, tym razem wejścia do środka, kiedy personel ujrzał mój aparat. Określili go mianem profesjonalnego sprzętu do nagrywania, co było tam zabronione. Jednak po mojej obietnicy, że nie będę go używał do dokumentowania tego, co znajduje się pod ziemią, uzyskałem pozwolenie na wejście.
Welcome to hell.
Samą kopalnię trudno jest nie docenić. Ogromne, wydrążone hale sprawiają niesamowite wrażenie. Mniej przekonujący okazał się jednak diabelski młyn i inne atrakcje zlokalizowane głęboko pod ziemią. Z jednej strony wydaje się być to nieco tandetne, ale z drugiej strony być może nie znaleziono lepszego sposobu na zagospodarowanie tej przestrzeni. Tak czy inaczej nie będę się czepiał.
Zapewne gdybym jechał sam, to bym się bardzo przejmował faktem, że zostało mi do zrobienia według komputera pięć kilometrów, ale wiem, że nawet jak będzie zero na komputerze, to jeszcze będę mógł przejechać około piętnastu do dwudziestu kilometrów, bo to jest taki zapas awaryjny, żeby pompa paliwa się nie zajechała. A poza tym też wiem, że jadę z kimś, więc tutaj nie muszę się obawiać, że w razie czego jak mi paliwo zabraknie, to Dawid mi, mam nadzieję, dowiezie.
Trzeba znaleźć stację.
Ale gdzieś tu niedaleko będzie.
Tam będzie?
Będzie. Mijaliśmy wcześniej.
Tak?
Chyba z trzy stacje mijaliśmy. Ale, ale zobaczyć tak z ciekawości za ile kilometrów.
Aha, no to dobra.
Jedziemy do następnego celu, czyli do miejsca, które prawdopodobnie na zdjęciach i na żywo będzie wyglądało bardzo pięknie.
To na pewno tu?
Może być.
Wow, prawie przejechałem kota. Jesteśmy na miejscu. Zalane, zalana wioska, z której powinien wystawać, czy powinna wystawać wieża kościoła. Sama wioska, z tego co wyczytaliśmy, to sama woda ponoć jest tutaj bardzo toksyczna i nie można się w niej kąpać, bo to są jakieś toksyny z pobliskiej kopalni czy jakiegoś wyrobiska. Ciekawe. Jeśli ktoś z was by tu chciał jechać, to jak widać droga jest prosta. Ma niecałe siedem kilometrów, około dwudziestu minut jazdy. Trzeba tylko podnieść swoje najlepiej cztery litery z siedzenia i przejechać to na stojąco, bo jest prościej i wygodniej.
Kolejnym celem było odnalezienie wieży kościoła, która urzekła nas na zdjęciach znalezionych w internecie. Mimo że jej lokalizacja była oznaczona na mapach satelitarnych Google, to w rzeczywistości znalezienie jej okazało się nie lada wyzwaniem.
Tam coś wystaje, ale to nie jest chyba wieża kościoła.
Tam?
No.
Tam jest jeszcze chyba drugie jezioro. Powiem ci, że te buty nie nadają się do jazdy na stojąco.
Bolą te?
Bolą stopy, no.
To na pewno będzie widać, jak wyłączysz nawigację. I on chyba jest oznaczony jakoś.
Z każdym mijanym kilometrem nasze poszukiwania stawały się coraz bardziej intensywne. Jednak wieża nadal skrywała się przed naszymi oczami, prowokując do dalszych poszukiwań. Jak widać, pomimo zalania większych obszarów wioski, wysiedleniu ludzi z tego miejsca oraz co najgorsza skażenia wód gruntowych, niektórzy ludzie pozostali w swoich domach i żyją tu do dziś. W tym miejscu pokazał mi się mały chłopiec, więc to nie jest tak, że pozostali tylko ci najstarsi mieszkańcy, gdyż wychowują się tu też młodsze pokolenia.
Kurde. Albo Dawid znalazł to miejsce, do którego jedziemy.
Choć każdy z nas miał interkom, to zdecydowaliśmy się na początku nie łączyć ich ze sobą, ciesząc się ciszą i spokojem jazdy. Mieliśmy też pewne wątpliwości, czy urządzenia różnych marek, jak w moim przypadku Interphone i u Dawida Sena, będą ze sobą kompatybilne. Kiedyś próbowałem połączyć swój z innym producentem i z tego co pamiętam, nie doszło to do skutku. Przyznam, że czasem brak bezpośredniej komunikacji prowadził nas do drobnych nieporozumień. Czasem trudno było nam szybko podzielić się ważnymi informacjami, czy wspólnie zdecydować o zmianie trasy bez zatrzymywania się.
Trąbiłem!
Ja już najgorsze myśli w głowie miałem.
Trąbiłem!
Tam mnie jeszcze psy zaatakowały, mówię, kurwa, gdzie on jest?
Trąbiłem, dzwoniłem.
A to, że dzwoniłeś, to wiedziałem.
No mówię, kurde, mówię, no zaraz się połamie, bym chyba przejechał, nie? Ale tak sobie pomyślałem, albo pomyśli, że coś się stało i zawróci jeszcze szybciej. Wiesz co, nie widać jej dużo, bo widać tylko y, sam czubek. Zobacz.
Wieża kościoła, niegdyś dumnie górująca nad wioską Geamana, teraz wyłania się jedynie niewiele ponad poziom toksycznego szlamu, który wzrósł znacznie bardziej niż mogliśmy przypuszczać, opierając się na zdjęciach znalezionych w internecie. Ta smutna relikwia przeszłości, wystająca ponad morze trujących odpadów, stała się symbolem ludzkiej ingerencji w naturę, która pochłonęła prawie całe życie w tej okolicy. Historia toksycznej Geamany rozpoczyna się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to zdecydowano się na utworzenie zbiornika odpadów przemysłowych dla pobliskiej kopalni miedzi. Wraz z biegiem czasu woda w zbiorniku zaczęła zalewać coraz to nowe fragmenty wioski, aż w końcu zatopiło je całkowicie, pozostawiając po sobie tylko wieżę kościoła jako smutne świadectwo tego, co kiedyś tu było. Z informacji odnalezionych w internecie można dowiedzieć się, że prace kopalni miedzi mają potrwać jeszcze przez kilka lat, co wraz z napływającym poziomem szlamu ma zakryć całkowicie wieżę kościelną.
He?
Można się uciorać!
No.
Dojechaliśmy do Abrud, małej, ale malowniczej miejscowości. Z rezerwacją dokonaną przez booking kropka com mieliśmy nadzieję na chwilę relaksu w kwaterze z dużym basenem, jednak nasze pierwsze wrażenia szybko uległy zmianie.
Ty, bo basen jest czynny do godziny dwudziestej. Basen jest czynny do godziny dwudziestej. No masz pół godziny na to, żeby się wykąpać.
Czemu pół?
No bo jest godzina dziewiętnasta trzydzieści.
Pozwoli.
Hi, hello.
The, the, the pool is not open.
Hmm?
The pool is not open.
Not?
It's no, no, no.
O.
Isn't water in, in pool. Only we clean it now because only for two days was uh, good weather here.
O. Ach, mieliśmy zarezerwowany na bookingu nocleg za dwieście pięćdziesiąt lei. W tym miał być bar, basen, który miał być otwarty, w którym mieliśmy się wykąpać. A okazuje się, że basen jest jeszcze nieczynny, więc za dwieście pięćdziesiąt lei to jest generalnie dużo, jak nie ma basenu. Stąd popatrzyliśmy się za innymi miejscami, jedziemy czternaście kilometrów w inną stronę. Jest za sto dziewięćdziesiąt jeden lei ze zniżkami e, bookingu domek gdzieś w jakiś, pod jakimś lasem. Tam jest prywatny basen i chyba jacuzzi z tego co widziałem. Mam nadzieję, że chociaż to będzie czynne.
Niestety, pierwszy wybór miejsca na nocleg okazał się nietrafiony. Ale jak to bywa często w podróży, nieoczekiwane zmiany planów mogą prowadzić do niespodziewanie pozytywnych doświadczeń.
Wody nie ma.
Tak, ale to jest domek chyba ten.
Śliznął.
Co?
Się śliznął tu.
No. Siema. Siema. Cześć. Cześć. Cześć, mały. Hello, hi.
Ah, good. Yeah, uh, you made the reservation, okay?
Yeah, yeah, it's I have.
Perfect, perfect. Robert?
Lucas.
Lucas, hello.
Hello?
How are you?
David?
Robert. Uh, in like uh, thirty minutes, okay? The room will be ready?
Okej.
Yeah?
Yeah, it's, it's, it's okay.
Perfect, perfect. Perfect.
Druga kwatera, wybrana niemal na ślepo, okazała się strzałem w dziesiątkę. Mimo braku basenu, miejsce to oferowało coś o wiele cenniejszego. Sielską atmosferę, ciszę i spokój, których chyba wtedy potrzebowaliśmy. Gospodarz przywitał nas z niezwykłą gościnnością, oferując pomoc we wszystkim, czego mogliśmy potrzebować. Nasz domek był nie tylko czysty, ale i zaskakująco przestronny, jak dla dwóch osób. Na powitanie dostaliśmy butelkę swojskiego wina i deskę z różnorodnymi serami. Mały gest, który sprawił, że bardziej zapamiętałem to miejsce. Przybycie do Hunedoary obudziło mieszane uczucia. Z jednej strony fascynacja historią i legendami otaczającymi zamek Korwinów, z drugiej pierwsze wrażenia zdominowane przez postindustrialny krajobraz. Stare fabryki, nieczynne huty i puste tereny po dawnych zakładach przemysłowych tworzyły kontrast dla gotyckiego majestatu zamku. Początkowo widok zaniedbanych budynków i zarastających krzewów na obrzeżach miasta nie wróżył dobrze. Jednak to właśnie historia i tajemnice zamku Korwinów przyciągnęły nas tutaj. Mówiono, że zamek kryje w sobie historię o Drakuli, co tylko podsycało naszą ciekawość. Na miejscu okazało się, że zamek jest w trakcie remontu, co nieco zmniejszyło nasz entuzjazm. Bilet kosztował czterdzieści lei. Ekspozycje wewnątrz były skromne, a droga zwiedzania zagmatwana. Brak wyraźnych oznaczeń sprawił, że kilkakrotnie gubiliśmy się w jego komnatach. To samo doświadczenie mieli, zdaje się, też inni turyści, którzy podążali za nami, myśląc, że my znamy drogę, a my jej właśnie nie znaliśmy.
Mimo kilku przeszkód, wizyta w Hunedoarze pozostawiła po sobie pozytywne wrażenia. Zamek Korwinów bez wątpienia jest miejscem o bogatej historii, która fascynuje i inspiruje. Choć niestety nie mieliśmy okazji usłyszeć tych opowieści z ust przewodnika i musieliśmy polegać na tym, co udało nam się znaleźć w przewodniku, w ogóle dobrze, że go mieliśmy wtedy ze sobą, to i tak brakowało nam tej iskry, tego nieuchwytnego smaczku, na który liczyliśmy, przemierzając długą drogę do tego zamku. Jednak każda przygoda ma swoje jasne strony. Doskonałym uzupełnieniem dnia była wizyta w jednej z lokalnych restauracji, znajdujących się tuż obok zamku. Zaspokoiliśmy tutaj nasz głód i przygotowaliśmy się do dalszej części podróży, ku ostatniemu celowi tego dnia.
O, jaki samolot sobie ktoś w domu postawił. Zmierzamy właśnie do lokalizacji, którą znaleźliśmy na aplikacji iOverlander. Jest to jakaś miejscówka na dziko, nad jeziorem. Ogólnie jest godzina piętnasta, ale zdałem sobie sprawę z Dawidem, że jest, no, że jesteśmy już zmęczeni tą drogą, bo tak naprawdę nigdzie dotąd nie mieliśmy takiego jednego dnia postoju, a przez te dwa tygodnie, nie, znaczy przez te półtora tygodnia non stop dzidowaliśmy po zakrętach, cisnęliśmy, zwiedzaliśmy i teraz jakby to zmęczenie daje się nam we znaki. Dlatego dzisiejsza trasa miała raptem ze sto pięćdziesiąt kilometrów. Jutro będziemy mieli około dziewięćdziesiąt do Timisoary, którą też chcemy zwiedzić. A dzisiaj, patrząc na to, że jest dziesięć po trzeciej, to ten czas przeznaczamy na chill out nad jeziorem. Tutaj?
Lokalizacja naszego biwaku przy jeziorze była idealna. Jezioro było czyste, a brak śmieci dodatkowo podnosił komfort wypoczynku. Spędziliśmy pierwsze godziny na pływaniu i opalaniu się, korzystając też z towarzystwa przyjaznych miejscowych, którzy byli dość bardzo ciekawscy. Kiedy ludzi zaczęło ubywać, rozstawiliśmy namioty, rozpaliliśmy ognisko i tak spędziliśmy resztę wieczoru. Atmosfera była spokojna, a ciepło ognia i rozmowy sprawiły, że wieczór minął nam dość spokojnie. Dotarliśmy do końca serii z Rumunii. Dzięki wielkie za obecność. Tak naprawdę w kolejnych dniach to była już droga do granicy, gdzie jeszcze po drodze zahaczyliśmy o miasto Lugoj, choć tam już tak naprawdę nic nie nagrywałem. Więc myślę, że możemy tutaj w tym momencie postawić kropkę.